Dzień dobry! Jaram się, że udało mi się to znaleźć. Nawet można zatańczyć wokół tego grzyba.
Spróbuj, spróbuj. Nie!
Wstyd mi za ludzi, którzy są postrzegani jako wędkarze.
Co mi to przypomina?
Dziwne, taki glut, dziwne, że coś takiego natura tworzy. Jego ugryzienie nazywane jest kacem wędkarza.
Patrz tu, jaki piękny.
Wow! Haha! Po to tu przyszliśmy!
I to tutaj, na tej ścieżce. Cześć, kureczko. I cześć wam. Witajcie.
Czołem. Witamy Was w piękny, aczkolwiek mocno rześki, październikowy dzień. E, wybraliśmy się na grzyby. Żyjemy na Mazurach, mieszkamy na Mazurach i w ten sposób korzystamy z tego wszystkiego, co nas otacza. Dzisiaj i rybki, i grzybki. Pojechaliśmy trochę gdzie indziej. Nie jesteśmy nad naszym ukochanym Omulewem. No bo nie jesteśmy, bo u nas trochę w grzyby uboko, ubogo. No a co, no a chcieliśmy dzisiaj nazbierać tych grzybów sobie opór no i trochę sobie o nich porozmawiać. Zapraszamy Was na klimatyczną wycieczkę po kilku pięknych jeziorkach i okolicznych lasach.
No w sumie to już jesteśmy nad tym jeziorkiem. Ale co ciekawe, to tutaj wcale nie ma tak miejsc, w których można by było rzucać, co nie?
No, linia brzegowa jest bardzo trudno dostępna, ale za to jak piękna. Widać, że tu nigdzie nie ma śmieci, bo tu ludzie nie chodzą po prostu.
Ale co to jest, rydz?
Nie, To jest bardzo ładny przedstawiciel grzyba o nazwie mleczaj wełnianka, ale bardzo często jest mylony z rydzami właśnie, szczególnie po deszczu, bo po deszczu nie widać y, tego meszku. On jest taki bardzo mocno włochaty, jeżeli jest suchy. A teraz ten meszek, go widzicie, jest, no jest teraz zmyty przez deszcz. Dlatego trzeba uważać. To jest mleczaj wełnianka, jest grzybem absolutnie niejadalnym, potencjalnie trującym.
Oj, stary już trochę.
To jest koźlarz.
Patrz tu, jaki piękny.
Wow! Haha! Po to tu przyszliśmy!
I to tutaj, na tej ścieżce.
O!
Ty, ale jakie one są wielkie, nie?
Ale ten jest już stary kapeć.
Ale patrz tam, koło Fibi.
No. Ale to są prawusy.
Fibcia mnie zaprowadziła. Pokaż Fibuś, czy stary kapeć. Ej, ale on ma gruby ogon. O kurde, jaki on musiał być potężny.
Tak, tak.
Nikt go nie zdążył.
Ten zagajnik trzeba bardzo mocno przeszperać.
Nikt go nie zdążył jeszcze urwać.
Tam wszędzie tu są.
A patrz na ten ogon.
No.
<laughs> No powiem ci, łączenie grzybów i wędki i krzaków to <laughs> dość ryzykowne.
No, grzyby, wędki i krzaki to kiepskie połączenie jednak.
Da się, ale zawsze coś się wydarzy.
No to wszystko się da się.
O, właśnie się wydarzyło.
I jesteśmy na pierwszej miejscówce. Słuchajcie, tu jest tak magicznie. Tu jest zupełnie inaczej jak u nas. A może dlatego, że myśmy się od siebie dawno nie ruszali. Yy, ale jest tu inaczej. Muszę sobie rzucić. Może jakiś szczupaczek, okonek, cokolwiek.
Ten pająk jest potężny. Naprawdę mamy szczęście, że znaleźliśmy taki okaz. Nigdy z wami się tym nie dzieliłem, ale ja się pająkami bardzo, bardzo interesuję. Może nie jestem jakimś zawodowcem w tym w temacie, ale akurat o tym pająku wiem naprawdę dużo, bo miałem e, wątpliwą przyjemność być prawdopodobnie przez niego dziabnięty w zeszłym roku. To jest bagnik nadwodny, a jego ugryzienie nazywane jest kacem wędkarza, wyobraźcie sobie. Jest to najbardziej jadowity polski pająk. Naprawdę, najbardziej jadowity, ze względu na to, że ugryzienie tego pająka powoduje sraczkę, żyganie, bóle głowy. Ogólnie przez trzy dni czujemy się tak, jakbyśmy mieli tęgiego kaca albo byli czymś naprawdę mocno struci. Nic przyjemnego, ale patrzeć na tego pająka to jest już przyjemność, bo to jest ogrom, jakie on robi wrażenie. Ja pierniczę, przecież ten pająk, jakbym go położył na ręce, czego oczywiście nie zrobię, jest jak, jak dłoń. On ma jakieś sześć siedem centymetrów rozstawu odnóży i te odnóże są naprawdę grube, a łatwo go poznać po dwóch paskach na naprawdę dużym odwłoku. A karapaks wraz z odwłokiem ma jakieś dwa centymetry długości. Naprawdę, naprawdę cholera jasna. Bydle, jaki czad. No i co? Bardzo często występuje właśnie na nabrzeżach jezior, rzek, takich spokojnych cieków wodnych, ale też właśnie potrafi się zadomowić na pomostach. I mnie najprawdopodobniej u nas na pomoście piznął właśnie ten jegomość. I miałem wesoło. I miałem takie dwie dziurki w nodze, jakby ktoś mnie zszywaczem nakłuł. Tak to wyglądało. A później miałem ubytek normalnie mięsa. Nic przyjemnego, ale jaja. Oj, nie chciałbym, żeby on mnie drugi raz uwalił. Lecimy na drugą stronę, bo tam i rybków, i grzybków, myślę, będzie więcej.
O, i to jest bardzo ważna rzecz. I o co się ludzie strasznie kłócą, czy grzyby wykręcamy, czy wyrywamy. Ja zawsze mówię, że nawet można zatańczyć wokół tego grzyba, bo to nie ma żadnego znaczenia, tylko najważniejsze jest to. O. Jak wykręcimy grzyba, zostawimy taką ziejącą dziurę, to to jest najgorsze, co możemy zrobić. Najważniejsze to tą grzybnię przykryć mchem, żeby ta grzybnia nie wysychała i żeby nam dała znowu takie piękne prawuski. Ale piękne rozlewisko, ja pierniczę, jak to wygląda.
Chyba trzeba będzie przeskoczyć przez tą jakąś dziwne coś. O, chyba że pójdziemy tym.
No tylko i wyłącznie.
Ale co, tutaj jest tak mokro?
O. <laughs>
<laughs> Trampek poszedł tym bagnem.
Trampek. Myślisz ty trochę?
Widziałeś, jak się zapadł? Ej, uważajcie. Idźcie.
Chodźcie.
Idźcie, ekipa, idźcie. Co masz?
I Mi się wydaje, że mam czarcie jajo. Tak mi się wydaje, a jak to jest czarcie jajo, to to są niesamowite grzyby, które można jeść na surowo.
To czekaj, sprawdźmy.
<laughs> Ale ja go nie zjem. No.
Sprawdzę w aplikacji.
No. Prawidłowo ten grzyb nie nazywa się, tak jak ja mówiłem od razu, czarcie jajo, tylko czarcie jajo to jest właśnie, w sumie dobrze mówiłem, to jest to stadium, w którym go znaleźliśmy. A znaleźliśmy sromotnika smrodliwego, który jak jest dojrzały, nie miałem okazji być w pobliżu dojrzałego osobnika, ale jak jest dojrzały, to podobno cuchnie padliną i wszystkim co najgorsze. A teraz pachnie przepięknie. I co ciekawe, ten grzyb jest dosyć dobrze przebadany i podobno ma bardzo dużo właściwości zdrowotnych, a ten wewnętrzny rdzeń można jeść na surowo. Sorry, nie należę do tych ludzi, którzy takie rzeczy yy, próbują, aczkolwiek widziałem na przykład na kanale Paweł i Grzyby, jak Paweł tam jadł to na surowo. Może kiedyś ja się skuszę. Na razie jaram się, że udało mi się to znaleźć, nam się to znaleźć, bo to jest no niesamowite znalezisko. Tego drugiego też sobie rozkroję. Zobaczę, jak on wewnątrz wygląda. Piękne. No i niby to jest jadalne na surowo, ten rdzeń. To.
Pokaż.
Jak to pachnie, ty. Jak rzodkieweczka.
No.
Jakie to jest czaderskie. Dziwne, taki glut, dziwne, że coś takiego natura tworzy w ogóle. Ja pierdzielę. I z zewnątrz on jest... Z zewnątrz on jest w dotyku jak, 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 jak gumiś, jak żelka taka Haribo. <laughs> Niesamowite, jaram się strasznie takim znaleziskiem.
Spróbuj, spróbuj. Nie!
Ty, no pachnie, że czuć rzodkiewkowy posmak. Nie będę tego całego zjadł, ale no to się musiałem skusić.
<laughs> Dobra, ja wezmę ze sobą, jak nie złowisz żadnej ryby, to zjesz karniaka.
No.
<laughs> Czarcie jajo!
Jaki wypad. Ej, tu jest chyba... Nie, to nie jest czarcie jajo. To jest właśnie ten goskór. Ten goskór cytrynowy i on będzie we, wewnątrz czarny. Tak. Bardzo podobny do purchawki pierś yy, oczkowanej, ale to jest twarde wewnątrz i to jest grzyb potencjalnie trujący. Ocie w mordę!
Co to to?
Przed chwilą mówiłem, że nigdy nie spotkałem sromotnika smrodliwego w stadium dojrzałym i oto mamy.
Nie.
Tam przed chwilą próbowaliśmy w stadium czarciego jaja, a tu wygląda to jak wygląda.
Wow, jak to wygląda. Ty patrz tu, tu jest w takim i takim stadium.
Czyli mamy tu tą kulę z tym smacznym środeczkiem, a tutaj mamy tego... Ojoj, jak to wygląda. <laughs> No nieważne.
Jak? No jak to wygląda?
Ojoj. O matko, jak to cuchnie. Czym to jest oblane?
No tym.
U.
Patrz, a tu on jest jak pianka, ty. To jest niesamowite, bo wystarczy ruszyć się troszeczkę dalej z naszego raju, oczywiście.
No, ale w tym naszym raju nie ma grzybów.
Nie ma. A tutaj to jest po prostu taka przygoda, że to się w głowie nie mieści. Ja pierniczę, no patrzcie się tu.
Bez ściemy.
Dzień dobry! No nawet nie mamy czasu pogadać, bo może tych grzybów nie mamy jakiejś wielkiej ilości, ale my nie idziemy na ilość, tylko na jakość. A wracając do tematu. No tu jest niesamowicie. Nie zdradzimy wam, gdzie jesteśmy. Teraz idziemy nad jeziorko, bo taki miałem plan, żeby pomachać sobie a, troszeczkę tą wędką. No ale te znaleziska grzybowe, mm, jaramy się. Strasznie się jaramy. Chodź Fibi, jaraj się. Tego naprawdę mało yy, kto zbiera tego grzyba. To jest maślak pstry, my też go nie zbieramy, ale coraz częściej znajomi nam mówią, że to są bardzo fajne grzyby. Patrzcie, jak one gromadnie tu rosną. No nie, chodź tutaj!
Co tam macie? No nie, no dobra.
Ale czekaj, tu widzę, że...
To jest przegięcie.
Patrz, tutaj ktoś...
A może ktoś jest taki miły, że zostawia komuś drugiemu grzyby?
Może? Może jakaś rezerwa...
Są plasterki.
Może jakaś rezerwacja na nim była. No ale patrz. Może tamten był bardzo zjedzony i, i tego ktoś zostawił.
No zobaczymy, ale jaki piękny.
No rzeczywiście. My dorzucimy trochę tych plasterków.
Zjedzony?
No ale w środku on jest zdrowy.
Ale jaki piękny, kurczę.
Trochę już stary. No dobra, my chyba się, my się chyba dorzucimy do tych plasterków tutaj.
To ale pomyślcie, no, że tutaj właśnie one są w stanie urosnąć do takich gigantycznych wielkości, czyli tu naprawdę niewiele osób chodzi, bo u nas to na malutkie się rzucają.
No ale tutaj jest. Tu jest ładny młodziaszek i tego sobie weźmiemy.
Tutaj jest przepięknie po prostu.
Jak tu jest pięknie. Normalnie Bieszczady nam się przypomniały, bo teraz musieliśmy naprawdę duże przewyższenie pokonać. Jesteśmy na szczycie górki nad jeziorkiem.
Leśnym gdzieś.
To co, może najwyższa pora na jakieś rybki?
Chyba tak, trzeba pomachać wędką. Choć troszeczkę.
A co to jest? A nie, ja to widziałam w lesie już parę razy.
No co to jest?
To jest roślina leśna.
No co ty nie powiesz.
<laughs> Kto wie, co to jest, proszę napisać nam w komentarzu. Gdzie ty tam idziesz?
No to jakoś tam.
Masz jeszcze wędkę?
Jeszcze mam.
To jest przeprawa.
No i niestety, bardzo przykro mi to stwierdzić, dotarliśmy, dotarliśmy na miejsce ewidentnie wędkarskie.
A co jest związane z miejscem wędkarskim, powiedz?
Niestety śmieci, syf, burdel, dramat, po prostu wstyd mi za ludzi, którzy są postrzegani jako wędkarze. Bo tyle kilometrów zrobiliśmy dzisiaj wzdłuż linii brzegowej tego jeziora. I cóż, byliśmy bardzo zaskoczeni, że tu nie ma żadnych śmieci. No nie ma śmieci, bo nie ma wędkarzy. I nikt mi nie powie, że linie brzegowe jezior zaśmiecają turyści jacyś tam i tak dalej. Nie. Nie, niestety zaśmiecają to wędkarze.
No i co ja jeszcze dodam od siebie? Ewidentnie ten las, który przeszliśmy, gości grzybiarzy i nie ma tam ani jednego śmiecia, więc to jest ciekawe, że grzybiarz w sumie też powinien mieć ze sobą jakąś wodę, picie, inne śmieci. Na pewno ma ze sobą coś, jakiś prowiant, ale nie zostawia tego nigdzie. A wędkarz wszędzie musi rozrzucić. To jest niemożliwe.
Na samym początku byłem w szoku, później byłem zirytowany, a teraz już się chyba przyzwyczaiłem po prostu. Wędkarze śmiecą i koniec. Taki gatunek człowieka, no.
Mam tu taką jedną obrotówę założoną, ale wziąłem trochę innego ustrojstwa, zobaczę. Nie znam tej wody kompletnie. Nie wiem, czego się tu spodziewać. Nawet nie wiem, jakie tu są ryby. Nawet nie wiem, jak to jezioro się nazywa. Tak, znaczy, no może coś tam wiem. <laughs> A może nie wiem. Kto to wie? Jedynie wiem, że to jeziorko do szwaderek należy i mam tu zezwolenie. Bo mamy wykupione na wszystkie jeziora. I z tego korzystam w tym sezonie po raz drugi. Dopiero. Ten wypad był bardzo udany. Ale no dzień już się chyli ku końcowi, a nie chcemy, żeby nas w środku lasu zmrok zastał, szczególnie w środku lasu, którego kompletnie nie znamy. Więc będziemy się powoli z wami żegnać. Mi oczywiście nic tam nie udało się tym spinningiem wymachać. Może gdybym trochę dłużej machał, bo ile ja razy rzuciłem? Może z tysiąc. No nie, tak naprawdę rzuciłem może ze dwadzieścia razy. No i też wypadało chwileczkę odpocząć, nie? Nasze psiaki już są bardzo wymęczone. My też tymi emocjami grzybowymi też jesteśmy już trochę wymęczeni, bo to, co się tu dzisiaj wydarzyło, to jest niesamowite. Przynajmniej my się tym jaramy.
Zdrowiutki, piękniutki.
Tak, grzybków, grzybków trochę udało nam się nazbierać.
<laughs> Ja się tym jaram.
Może nie jakaś mm, zawrotna ilość tych grzybów, tak pół koszyka. No ale dzisiejszy wypad był po to, żeby się absolutnie zrelaksować, zrestartować. Jesteśmy po naprawdę dużym maratonie związanym z, naszym, z naszą pracą.
Niedawno zamknęliśmy bardzo fajny projekt, o którym troszkę pewnie Wam opowiemy.
Komiksowy projekt oczywiście.
Komiksowy projekt, tak. Niezwiązany z wędkarstwem, ale bardzo nam bliski. Zapraszamy Was oczywiście na nasze inne materiały. Odwiedzajcie nas też na TikToku, na Instagramie, na Facebooku. Komentujcie te wszystkie grzybki, które znaleźliśmy w tym odcinku. Zostawcie lajka, komentarz, bo to bardzo dla nas ważne. Tyle co stuknęło nam trzy tysiące subskrypcji, także bardzo dziękujemy, że z nami jesteście już kolejny rok.
Piona. Ryba się rzuciła. <laughs> Zawsze jak on nie łowi, to tam się rzucają.
Do następnego. Trzymajcie się.
<laughs> Pa!
Bye bye.